Dzień dobry. Oj! Oj, oj, oj. Dzień dobry, ze łapki. Dzień dobry, dzień dobry. Ja mam dzisiaj pobojowisko, dzisiaj nic nie robiłam z tego względu, że migreny czasami mnie dopadają, a już bardzo rzadko, także wiecie, jak to jest. Dobra, śmietanę mama chciała, żeby jej podrzucić, bo tutaj mamy jakiś woreczek. No bo jej wyszło i myślała, że ma, a nie ma i wiecie, jak to jest. No. To ja tutaj sobie wsadzę. O, do woreczka. I idziemy. Misiek w pracy. Ja zawsze sobie biorę swoją butelkę wody, bo odliczam wodę, bo jak piję 2, 3, w zależności ile wiecie, czy ćwiczę, czy nie ćwiczę, to minimum to 2 litry wody. A jak nie liczę, to tego nie kontroluję i wtedy nie wiem ile. Więc ja sobie mam zawsze moją buteleczkę i będziesz musiał wziąć tą siatkę. No i wychodzimy, tylko już jeszcze wezmę sobie torebkę. O, ja tak was przemieszczam, ale jedne rękawiczki zostawiam tu, jedne tu. Bo mi rękawiczki niepotrzebne dzisiaj. Proszę, panie Blaki, iść do swojego kącika. Pancia musi sobie jeszcze wziąć jakąś coś na grzbiet, żeby było mi ciepło. Tylko co ja mam dzisiaj ubrać na ten grzbiet? Premiera? Jeszcze nie wrzuciłam na Instagram nalewki, a zrobiłam nalewkę następną. Dlatego tutaj mam te butelczyny pomyte z różnych imprez. O. Okej. Ale w brzuchu burczy. O. O. Zaraz zobaczymy, jak w tym wygląda. Znaczy ja, o.
Nie jest źle. Nie jest źle. Starsza pani. <laughs> Dobra, także idziemy do mamy. Później się jeszcze odezwę. Jutro fajny dzień, bo jutro zakupy. Wielkie zakupy. Wielkie zakupy! Jej! I robienie kuchni. Jej! No, w kuchni trochę będzie trzeba zrobić. Więc jak przyjdę, to jeszcze to wszystko poogarniam. Bo trochę mam tutaj bałagan. Dobra, idziemy. Odezwę się. Pokażę Wam, co dobrego jadłam na obiadek. I później się do Was jeszcze odezwę. Uuu, patrzcie! Widziałam! A? Laura ucieka. No, ucieka Laura. Jesteśmy u mamy na obiadku. Ja siadam sobie tutaj. Nikt nie mówi, gdzie mam usiąść, to siadam gdzie bądź. No. I tak o. W końcu jesteśmy sami. Nikt nie przyszedł. To więcej dla nas. <laughs> Nie, synek? Także na pewno zdjęcia Wam porobię, co dobrego jedliśmy. Oczywiście. Jak to ja, nie? Musi, inaczej nie może być. Nie może być. No, także już nie mogę doczekać, ale tak mnie głowa boli od tego spania chyba. Za długo spałam, tak to śpię po 4-5 godzin, a tu spałam chyba, nie wiem, z 12 może nawet, nie no, z 12 nie. 8, 9 godzin? I tam se powiesiłam, bo ciepło u mamy. No, także wcinamy. A jeszcze raz powiem. Zobaczcie, to jest ziemniaki schab, tu jest mizeria, tu jest schabowy i 3 rodzaje sałatek. <laughs> Także się najem. Sorry, ale... No okej. Dziękuję.
Oh no, I don't have a parachute. Oh no.
I co?
Co?
Przecież ty się właśnie zabiłeś, dziecko.
Nie miałem spadochron, ja sam miałem.
Oh my god.
Mam od rana okno otwarte, nie? Cały czas.
Myślałam, że przyniesiesz to drugie. Co? Nagrywam, no. Pokaż się. Jak jesteś bez makijażu śliczna po mamusi. My nie musimy się malować, nie?
No. To pudełko?
No.
Bo jak się jest zdrowa i nie pije się alkoholu, to się ma ładną skórę.
I się mieści. Trochę mi się zrujnowało przez tą pokrywkę, ale
No. Ładne.
tutaj zajesz koniakiem to.
Ale śmierdzi alkoholem. <laughs> No stąd
Czuć?
Ja
czuję.
No, trochę czuć, no.
A ja mogę całe zjeść przed pracą.
My właśnie wróciliśmy. Obżarci. Brzuszki pełne. Ja to aż za dużo. Czekajcie, zasłonię tutaj. Mieliśmy iść na spacer, ale nie idziemy, bo pada. Także ja po prostu zrobię sobie dzisiaj trening niedługo. Poprasuję, posprzątam kuchnię. Tak bardziej sobie. Tutaj dostaliśmy wałówkę. Dokładnie dostał misiek wałówkę od mamy. Tylko pojemniki trzeba oddać. O, proszę. Dwa kawałki ciasta. To jest jeden. Ja miałam połowę. Ja miałam połowę tego i połowę tego. I raz tak samo po małym kawałku. I to już miało prawie 800 kalorii, nie? Przepraszam bardzo pana. Pan za chwilę dostanie jedzonko. Już się nie mogę doczekać jutrzejszego dnia, jak będą zakupy. A, i jeszcze mama dała nam cały filet z łososia, bo miała takie dwa, a z Laurą nie przejedzą. A wie, że ja jestem z Russellem bardzo rybna. Lubimy, a szczególnie łososie. Więc już, Blakuś, już. Więc nam dała. No, także... Aha, czekajcie, muszę tu wyciąć. A Russell dostał od Laury kasiorę, od babci kasiorę i się śmiejemy, że tylko chodzić gdzieś, bo zawsze się coś dostanie, nie Russell? A w ogóle Russell dzisiaj przyszła przesyłka do Russella. Kupił sobie coś, odkłada pieniądze, jak dostaje codziennie ode mnie. Kasę dostaje, sobie odkłada i sobie później fajne rzeczy kupuje, takie wiecie, gadżety różne. Na co tam ma ochotę. No, dobra. Wsadzę was tutaj. O! Aha, tu jest. Uwaga. Jakoś chyba dzisiaj inaczej to, bo muszę psu jeść dać. Bo my dzisiaj później wstaliśmy, jak to przez weekend.
Więc nawet jedzenie później dostaje pies. Ja zjadłam u mamy ciasto i obiad i zostało mi niecałe 500 kalorii. A godzina młoda, bo jest dopiero 17. No. Na szczęście mam robotę, to kalorie pospalam. Mam prasowania całą furę, prania tak samo, kuchnię muszę ogarnąć, bo jutro zaczynamy odnawianie. Jutro jadę po dodatki do kuchni takie. Powtarzam się, ja wiem. Starzy ludzie podobno tak mają, że się powtarzają. Chodzi o to, że jadę do TK Maxa i zakupiony u babci w celach łowów. No, już się nie mogę doczekać. Och, och, och. Radość. Proszę bardzo, smacznego. Kolego. Ja sobie oczywiście górę zostawiam, spodnie sobie zmieniam. Dzwonię do mojego miśka i zabieram się za robotę. No. No, dzisiaj porobię to, jutro porobię, dzisiaj porobię, to będzie można sobie poweekendować, wypić sobie naleweczkę czy coś. W sumie to już mogę pić, bo to już jest prawie, nie, w sumie to jest koniec, za tydzień będzie koniec miesiąca. No to jeszcze na razie mogę tylko i wyłącznie mieszcząc się w kaloriach, ale naleweczka policzona można pić. Dobra. No to co? Dzięki za uwagę. Do zobaczenia jutro. Jutro będzie vlog. Tego samego dnia nagram pewnie różne filmiki zakupione u babci i tak dalej, i tak dalej, więc to będzie rozłożone w czasie. A później zobaczycie, jak zmienimy kuchnię, jak troszeczkę odnowimy, nie zmienimy, bo przecież ani mebli, ani niczego nie zmieniamy. Troszeczkę tam sufit trzeba odmalować, takie tam pierdołki. Więc mam nadzieję, że się wyrobimy w ciągu 2 dni. Okej, do zobaczenia jutro o tej samej porze, czyli wieczorem. Jak się obudzicie, to już będzie czekał na Was filmik. Ściskam Was. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić jakiś ślad po sobie w formie komentarza, kciuka, serduszka, kwiatka, czego tam sobie uważacie. Możemy też pogadać. Jak interesuje Was jakiś temat, narzućcie, to pogadamy. Buziaki.